Dzień dobry Państwu. Była Komisja Skarg i Wniosków. Jednym z ciekawszych punktów była petycja mieszkanki Słupska o podwyższenie bonifikaty przy wykupie lokali komunalnych. Przypominamy, że była kiedyś 90% i a jakże sprzedawano wyremontowane za ciężkie pieniądze lokale komunalne. PGM remontował, wydawał ponad 100 tysięcy, następnie z bonifikatą sprzedawano lokatorowi. Zapewne to był lokator znaczny jakiś. No tak. I teraz pani argumentowała, że dostała od miasta ruinę do remontu, włożyła pieniądze. Jak chce teraz wykupić na własność to nagle się okazuje, że liczą jej wszystko do wartości mieszkania, to co sama włożyła w to. Trochę to, jakby powiedzieć, dziwne, delikatnie mówiąc. Drodzy Państwo, nie chce miasto z tą powiększoną bonifikatą sprzedawać mieszkań komunalnych, jednocześnie nie ma na remonty lokali komunalnych. Jest taka sytuacja, trzymał kozak Tatarzyna, prawda? Sytuacja bez wyjścia. Patowa. No bo teraz co? Czekam, aż się to rozsypie wszystko? Drodzy Państwo, mieszkańcy PGM-owskich lokali, nie remontujcie nic. No bo jak wyremontujecie, to zaraz wam podniosą standard i podniosą czynsz. Też poruszała ten problem pani, która złożyła tę petycję. Czynsz jej wzrósł o 100%. Czyli nie warto. Nie warto dbać o lokale komunalne. Niech tynk odpada, niech wypadają okna, drzwi, niech szyby lecą na chodniki, niech przecieka cała armatura, niech będą dziury w podłodze, sufit się sypie itp. itd. Bo jak wyremontujecie za swoje, to wam podniosą czynsz. A jak będziecie chcieli to wykupić wyremontowane, to wam wtedy wartość mieszkania podniosą, będziecie bulić jak za zboże, jak to się mówi. No bo miasto nie ma pieniądzów, nie ma pieniądzów na nic. No to jak gospodarzyliście? Przepraszam. Pani KDW zawsze mówiła, że dla niej każda złotówka, że ona jest taka gospodarna, że to i owo. No i gdzie ta gospodarność? W pewnym miejscu zapewne, no.
No właśnie. Teraz, szanowni państwo, czyli Słupsk nam się posypie, ta komunalna część, będą bloki do rozbiórki, no bo nie ma pieniądzów na remonty. Jednocześnie nie zachęca się lokatorów komunalnych, nie mają motywacji do tego, żeby wkładać kasę, żeby remontować, żeby polepszać swój standard życiowy. No bo po co? Będą ukarani za to. No tak, bo im podwyższą czynsz. A jak będą chcieli wykupić, to wtedy będą musieli bulić oho, ho, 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 no bo miasto nie ma pieniądzów. Dobrze, jakby zredukować zbędne wydatki, wywalanie pieniędzy na byle co, jakby starannie i rzetelnie prowadzić inwestycje miejskie, to pieniądze by się znalazły. No ale po co? Przecież nie oni za to płacą, tylko my mieszkańcy, więc mogą się bawić. Tak? Nie wyszło? No i co z tego? Pokryje się. Przecież nie z ich pieniędzy. Druga rzecz, taka refleksja nad jakością naszych komisji. Ci ludzie w dużej części nawet nie wiedzieli, o co chodzi. Ba! Nie bardzo rozumieli, co komisja ma orzec, w czym jest problem, jakie są jej prawa, co musi zrobić, do czego ją obligują przepisy. Tak naprawdę jedynie na 100% to wiedział i panował nad wszystkim przewodniczący komisji. Ktoś powie, no dlatego jest przewodniczącym. No dobrze, a reszta? No co? Właśnie. Zbędne jałowe dyskusje i ta niechęć do podjęcia jakiejś decyzji, przesunięcie, zasiągnięcie opinii, najchętniej, że orzec, że nie jesteśmy do tego uprawnieni, a już kuriozalne były argumenty, że muszą przestrzegać prawa, czyli uchwały, którą jak sami przyznali, uchwalili. Jak uchwaliliście tak, to możecie to zmienić drugą uchwałą. Nie wiem, czy wy jesteście tak mało domyślni, czy uważacie mieszkańców za takich tępych. Druga rzecz. Podnoszono też argument, iż no tak, Rada Rada ustala stawki, Rada ustala tę bonifikatę, ale scedowała teraz uprawnienie w tej sprawie na prezydenta. No jak scedowaliście, to możecie odcedować. Ludzie, nie róbcie z siebie już takich, no, będę kulturalny, nie dokończę. Naprawdę. Widać było, że nawet postawa koleżanek i kolegów z komisji zirytowała pana przewodniczącego, bo w końcu powiedział, że muszą podjąć decyzję, że po to mieszkańcy ich wybrali na radnych, że mają podejmować decyzję, coś ustalać. I jeżeli ktoś ma zdanie odrębne, to może je wygłosić. Są procedury, a nie stękanie, jęczenie, że my nie wiemy, że to nie my jesteśmy, że już jest uchwalone, że to pani prezydenta teraz ustala. Radni bezradni. Totalnie. Oj, współczuć temu miastu do końca tej kadencji. Dziękuję.